Dzień dobry, szczęść Boże. Witam serdecznie już w piątek, moi kochani, 26 września. Tak, piątek. Dlatego tak zaakcentowałem, ponieważ dla wielu to jest bardzo szczęśliwy dzień tygodnia, bo za chwilę weekend. Moi drodzy, i na ten dzień mamy bardzo ciekawą Ewangelię zadaną nam dzisiaj przez Kościół, by się nakarmić, rozważyć, a później starać się zaimplikować ją w swoje życie. Ewangelia jest z 9 rozdziału Łukasza, wersety od 18 chyba do 21 albo do 22. No i co tam się dzieje? Moi drodzy, Jezus jest ze swoimi apostołami, modli się przy nich, medytuje i w pewnym momencie otwiera oczy i zaczyna rozmawiać z apostołami i zaczyna wypytywać ich, co ludzie mówią na jego temat, jak ludziom się wydaje, kim on jest, co ludzie wiedzą na jego temat. No i tam apostołowie opowiadają różne warianty nietrafione, a w końcu Jezus mówi: dobrze, a wy, panowie, za kogo mnie uważacie? Wtedy jednogłośnie mówią ustami Piotra: ty jesteś Syn Boży, ty jesteś Mesjasz. I moi kochani, okej, trafili jak najbardziej, ale reakcja Jezusa jest zagadkowa. Nagle spoważniał i powiedział: posłuchajcie, nikomu o tym nie mówcie, nie rozpowiadajcie tego, niech to będzie tajemnica. Taka reakcja Jezusa, tak po prostu skomentował to, że apostołowie wiedzieli, kim On jest. Powiedział: nie mówcie nikomu. Dlaczego? Dlaczego Jezus tak zareagował? Otóż, moi drodzy, to było na początku Jego misji. Jego publiczna misja głoszenia Ewangelii miała obejmować 3 lata. 3 lata. Chciał chodzić, głosić, robić cuda, wskrzeszać, uwalniać, uzdrawiać i głosić o Ojcu, jaki jest. I po tych 3 latach wtedy będzie gotowy, żeby postawić kropkę nad i, aby wypełnić do końca swoje posłannictwo, czyli wydać samego siebie, ponieść śmierć, złożyć się na ofiarę za wszystkich ludzi, oddać życie, być ukrzyżowanym. Ale dopiero za 3 lata, a to jest początek tej misji, moi kochani. To dopiero pierwszy rok. Dlatego Jezus nie chciał do końca, aby ludzie byli świadomi, że On jest Mesjaszem na samym początku. Dlaczego?
Ponieważ bardzo szybko okrzyknęliby go królem. A wszyscy już czekali na Mesjasza. Więc jeżeli oni by mieli tak pewność, że to Jezus z Nazaretu jest tym zapowiedzianym przez proroków Mesjaszem, to od razu by po prostu było powstanie. Żydzi by się już zbuntowali przeciwko Rzymianom, by wznieśli powstanie zbrojne, bo jest Mesjasz wśród nas. A oni myśleli, że Mesjasz chwyci za broń i huzia na juzia i będzie wyzwolenie spod okupacji Imperium Rzymskiego. Jezus nie chciał tych zamieszek. Jezus nie chciał, by mu pokrzyżowano plany. On po prostu chciał głosić. Chciał czynić te cuda. Wiedział, że ma 3 lata i wszystko jest zaplanowane. Wszystko ma swój czas. Dlatego powiedział: panowie, nikomu o tym nie mówcie. To nie jest na teraz. Tak, to było aktualne wtedy, w pierwszym roku jego publicznej działalności. Ale później, kiedy już wszystko dokonał, kiedy oddał swoje życie, umarł i zmartwychwstał, wtedy powiedział: dobra panowie, teraz głoście na cały świat. Idźcie wszędzie i mówcie to, kim ja jestem i co zrobiłem. Tak więc wszystko ma swój czas. Jezus powiedział na początku: nikomu nie mówcie, to jest sekret, że jestem Mesjaszem. Ale kiedy zrobił, co do niego należy i nie był za wcześnie obwołany królem, nie powstało żadne właśnie rebelia, żadna powstanie, wtedy mógł spokojnie wypełnić wszystkie proroctwa, wypełnić całą wolę Ojca i proszę bardzo, idźcie na cały świat, głoście Ewangelię, mówcie, kim jestem. Teraz możecie i nawet powinniście. Moi drodzy, tak więc ta Ewangelia nam pokazuje, że wszystko ma swój czas i że mając pewną wiedzę, nie powinniśmy od razu trąbić wszem i wobec o pewnych rzeczach. Jeżeli coś masz w głowie, nie musisz mieć od razu tego na języku. Rozumiesz? Ta Ewangelia uczy nas tego, że są pewne sytuacje, które wymagają milczenia i czasu. A nie tak, że od razu coś usłyszysz albo coś wymyślisz, coś ci przyjdzie do głowy i przekazujesz to dalej. Beznadziejnie. Tak robią płytcy ludzie, zmysłowi, cieleśni. Nie my, nie uczniowie Jezusa. My zachowujemy pewne rzeczy, jak Maryja. Co chwilę jest napisane, że Maryja usłyszała, zobaczyła, zrozumiała coś i zachowywała w swoim sercu, aby to rozważać, aby rozeznać, o co chodzi w tym temacie, aby zrozumieć, ale dopiero po czasie.
I tak właśnie postępuje uczeń Jezusa. Moi drodzy, wiele znamy przykładów takich, że człowiek, na przykład przyjaciółka dowiedziała się, że jej właśnie przyjaciółka jest w ciąży. I dowiedziała się o tym i matko od razu rozpuściła te wici, już od razu innym mówi, już na Facebooku napisała takiego posta, że wszyscy na świecie wiedzą. A kto nie wie? Mąż tej kobiety. Mąż tej kobiety był w pracy. Oj, sorry. <laughs> Troszeczkę się oburzyłem. <laughs> No patrz, no mąż nie wie, że jest ojcem, ale już cały Facebook wie. I teraz wyobraź sobie, on jeszcze nie dojechał do domu, a już ma gratulacje. O, jesteś tatą, w końcu pierwsze wasze dziecko. Gdzieś od jakiegoś kumpla, gdzieś od jakichś znajomych. I żona dopiero chciała tę wiadomość mu przekazać w piękny sposób i celebrować tę radość. A on się z internetu dowiaduje, że jest ojcem. No i kochani, dlaczego? Bo ta przyjaciółka, co ma w głowie, to na języku. Co usłyszy, to od razu wypowie. Tak uczeń Jezusa nie postępuje, moi drodzy. <laughs> No i inna sytuacja, która może nas spalić. Ja miałem taką na przykład sytuację kiedyś. Umówiłem się na spowiedź z pewną kobietą. Będzie o 16:00, ok, w kaplicy, ma przyjechać, dobra, ja byłem cały dzień u rodziców, więc jadę z Tomaszowa do Łodzi, pędzę, żeby być na 16:00, przyjeżdżam, nikogo nie ma. Czekam 15 minut, pół godziny, nikogo nie ma. No, napisałem SMS-a i odpisała mi dopiero w odpowiedzi, że przepraszam, nie przyjdę. I posłuchajcie, wtedy w sposób naturalny, taki zmysłowy, cielesny, zrodził się we mnie taki bunt. Mówię, jak to, no tak nie szanuje mnie, mojego czasu, pokrzyżowała mi trochę plany teraz, tym, że tak nie poinformowała, że nie przyjdzie. Ale postanowiłem tego nie wypowiedzieć. Mówię, Panie Jezu, okej, ja jestem po prostu sługa, jestem do dyspozycji, czy ktoś skorzysta, czy nie, no to już nie jest istotne. Ja mam po prostu być do dyspozycji, wierny jak pies pewnym zobowiązaniom i po prostu być jak Ty. Zawsze otwarty, gotowy i czekający. I mówię, dobra, nic jej nie odpiszę. I moi drodzy, jakie to było błogosławieństwo, ponieważ 2 dni później ona napisała, że bardzo przeprasza, ale jej stan psychiczny jest taki, że nie pozwolił jej wyjść z domu. Ona od rana się szykowała na tę spowiedź, na wyjście, ale taką miała opresję duchową, takie uciemiężenie psychiczne, że nie była w stanie wyjść.
I gdybym ja ją ocenił jakoś twardym słowem, podsumował to, że nie przyszła, bym całkowicie ją stracił. Ale ja w ogóle nic nie powiedziałem. I kiedy mi po 2 dniach napisała, że przeprasza, ja mówię, jejku, nie ma problemu żadnego. To umówiłem się na inny dzień. I był ten inny dzień, moi kochani. I doszło do spotkania i do spowiedzi. I chwała Bogu, narodziła się na nowo. A gdybym głupi za wcześnie zareagował, bym ją stracił. Bóg by nie miał do niej takiego dostępu. No i tak się dzieje. No i jeszcze taką śmieszną historię wam opowiem. Wiecie, u nas wśród księży jest tak, że mamy nieraz zmiany parafii. Co parę lat, co kilkanaście lat. No i biskup, który jest mózgiem po prostu tych roszad, musi rozmawiać, nie, z tymi wszystkimi księżmi, gdzie ciebie dać, gdzie ciebie. No i widział, że na jednej parafii już duszpasterstwo tak słabnie, że ten proboszcz już jest tam prawie 20 lat i tak już mu się nie chce, jest taki już taki dziadek, taki po prostu już zrzędliwy. I mówi, dobra, trzeba go zmienić, jakiejś świeżej krwi. No i znalazł fajnego księdza i mówi, dobra, ksiądz tam obejmie tę parafię, mam taki plan. Ale na razie niech to będzie w sekrecie, niech ksiądz się po prostu z tym prześpi, czy ksiądz tam chce w ogóle iść. No i moi drodzy, co się wydarzyło? Ten delikwent, że tak go nazwę, pojechał na tą nową parafię, gdzie jeszcze ten stary ksiądz urzędował i się rozgląda, i patrzy, i chodzi po kościele, i na plebanie, aż ten proboszcz mówi, o, szczęść Boże, a co ksiądz tu robi? A, księże proboszczu, zmieniam księdza proboszcza. Już niebawem ja tutaj będę urzędował. Ten proboszcz tak mówi, jejku, jak to, nic nie wiem. Biskup mi nic nie powiedział, nie rozmawiał ze mną. Dzwoni po południu do kurii, do biskupa, mówi, jak to, o co chodzi tutaj? Przyjechał ksiądz i mówi, że mnie zmienia. Biskup mówi, a spokojnie, spokojnie, księże proboszczu, wszystko wyjaśnimy. To nie jest na dzisiaj. Skończył rozmowę, a później biskup tik, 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 wykręcił numer do tamtego proboszcza, do tamtego księdza. Mówi tak, księże, umówiliśmy się, że to jest tajemnica. Ksiądz złamał naszą umowę, dlatego ja też wycofuję propozycję. Nie będzie ksiądz tam proboszczem i zostaje ksiądz dalej wikariuszem. I koniec! I moi kochani, zmiana planu. No i ten taki właśnie, co był taki szybki, stracił na tym. Nie został proboszczem. Cały czas jest wikariuszem.
Moi drodzy, są pewne takie sprawy, które muszą poczekać. Bądźmy mądrzy, bądźmy cierpliwi, bądźmy jak Maryja. Usłyszymy coś? Przetrawmy to, zachowajmy to w sercu i dopiero później zróbmy z tego użytek w swoim czasie. Nie bądźmy takie po prostu, jakby to powiedzieć, takie plaplające jakieś istoty, które co jakiegoś newsa usłyszą, zobaczą, to od razu muszą szybko przekazać dalej, żeby być na fali i że niby ktoś jest zorientowany i na czasie. A, beznadziejna sprawa światowa. My nie jesteśmy tacy. My jesteśmy głębocy. My jesteśmy zbawieni. My jesteśmy mądrzy jako uczniowie Jezusa. I ta Ewangelia dzisiejsza nas tego uczy. Okej, moi kochani, już dosyć długo. Życzę wszystkim cierpliwości w przetwarzaniu danych, <laughs> które po prostu słyszymy. Ok? Wszystko w swoim czasie. Używajmy informacji dla zbudowania mądrze i dla dobra, żeby nigdy nie wylewać dziecka z kąpielą i żeby nikogo nie zranić i za wcześnie nie ocenić. Absolutnie. Ok? Lepiej milczeć, lepiej się przespać z pewnymi informacjami, a później zadziałać. Niech Pan nam błogosławi na wspaniały piątek w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.